Ketoadaptacja. Właściwie to słowo ja uważam, że jest przesadnie, nadmiernie, passé, nadużywane.
Pase?
Dlaczego? Bo ketoadaptacja to jest taki okres, można powiedzieć, no adaptacji, przygotowania do nowego stylu życia i wiąże się nieodłącznie z tak zwaną grypą keto, keto flu. I teraz skąd się bierze to całe? Wszyscy mówią o keto flu, wszyscy się chwalą, że mieli tak, ja umierałem i tak dalej. No my nie mieliśmy i nie zamierzamy mieć. Dlaczego? Bo keto flu w okresie przejścia, przeprogramowywania organizmu na spalanie tkanki tłuszczowej po prostu dochodzi do przemiany, do zmiany poziomu elektrolitów w Twoim organizmie. Po prostu lądująca na dół insulina powoduje, że nadmierna ilość moczu zostaje wydalana przez nerki, ten pociąga sód, magnez, jest mniej potasu. I teraz w momencie, kiedy no, takim ułańską fantazją wskoczysz w ten nowy styl życia, nie przygotujesz się, a większość społeczeństwa ma jednak niedobory magnezu, <laughs> sodu i właśnie potasu, no to te ostatki pociągniesz właśnie w pierwszych dniach keto, no i masz przerąbane.
No ale też, no nie przez przypadek wszystkie ułatwienia, które was uczymy, edukujemy, zaczynamy od konkretnej edukacji, tłumaczenia, no bo to ma sens. Wtedy unikacie tych niepotrzebnych powikłań.
Dokładnie, przygotujcie się, przygotujmy się, cały czas pamiętajcie, woda zdrowia doda, bierzemy witaminę D, magnez też bierzemy, dosypujemy soli do wody himalajskiej, potas, jeżeli ktoś widzi w wynikach badań, że jest za nisko, racjonalnie i perspektywa długoterminowa wchodzimy w ketozę dla dobra przyszłych pokoleń. To też dobre było, nie?
Fajne, no.